To, co się dzieje, te wszystkie te konflikty, te wszystkie wojny, Polska może się czuć bezpieczna?
I ja tego nie wiem. Ja pytanie, czy my Polacy czujemy się bezpieczni, bo za ten kraj są odpowiedzialni politycy, którym mam nadzieję i na razie jak to obserwuję, to widzę tą wzmożoną czujność i uwagę na to, <clears throat> co płynie nie tylko od strony naszych możliwości wywiadowczych, ale też innych krajów, szczególnie krajów nadbałtyckich, współpracy z Amerykanami i NATO. I no pytanie, jak zostanie zinterpretowany ten ruch Macrona teraz i wydaje <clears throat> się być to jakby kluczowe w całym tym konflikcie zbrojnym. No i te przesłanki do tego, co planuje Rosja w związku z atakami na że tak poszczególne kraje europejskie, żeby podtrzymać jakiś konflikt albo go jeszcze bardziej wzmożyć, albo spowodować jakiś rodzaj chaosu i szereg błędnych decyzji, tak, rozłamów i tak dalej, bo myślę, że to jest jakiś taki jeden z głównych powodów. Więc myślę, że biorąc pod uwagę te okoliczności, ja jako osoba fizyczna żyjąca w Warszawie nie czuję się bezpiecznie, ale pewnie przez to, że to sprawdzam, żyję tym i zastanawiam się nad ruchami, które mogłyby się wydarzyć, gdyby do takiego, nie wiem, czy ataku, czy do takiej sytuacji życie nas doprowadziło, chociaż mam nadzieję, że nigdy się to nie wydarzy.
A widzisz tą różnicę zmian władzy tutaj w Polsce?
Czy ja ją odczuwam? W takim codziennym odczuciu to nie, natomiast w takim mentalnej świadomości odczuwam ją na wielu polach.
Mówiłeś, wspominałeś o ruchu prezydenta Emmanuela Macrona. Nie uważasz, że to może być aż za bardzo duży ten krok?
<clears throat> W polityce międzynarodowej jakby no, szereg naszej oceny i mojej w tym jakby nie ma tu już jakby wiele do znaczenia, jakby moja opinia w tym momencie jakby no niewiele zmieni, ani też niewiele wniesie, natomiast szereg informacji, który nie jest nam przekazywany, który ktoś we współpracy z innymi państwami, innymi członkami NATO jakby rozpatruje, myślę, że jest bardziej istotny niż brak mojej wiedzy i wypowiedzi na ten temat. Mam nadzieję, że był to ruch przemyślany i to był ruch jakby w zgodzie z członkami Unii Europejskiej, żeby Ewentualne konsekwencje, które za tym idą, jakby były proporcjonalne do ryzyka, które zostało podjęte i szczególnie w takiej trosce i opiece o życie ludzkie i bezpieczeństwo.